Czy wiesz, do kiedy musisz wykorzystać urlop zaległy? Urlop zaległy należy wykorzystać do trzydziestego września następnego roku, za który on przysługuje, czyli jeśli masz zaległy urlop jeszcze za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to masz czas do trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego piątego na jego wykorzystanie. Teoretycznie niewykorzystany urlop nie przepada, ale w praktyce pracownik ma roszczenie o udzielenie urlopu zaległego maksymalnie przez trzy lata. Okres wygaśnięcia roszczenia należy liczyć właśnie od trzydziestego września. Należy pamiętać, że w celu ustalenia wymiaru urlopu wypoczynkowego przysługującego pracownikowi ważny jest jego staż zatrudnienia u poprzednich pracodawców oraz staż wyliczany z okresów nauki. I jeśli są to staże, które się pokrywają, wówczas wlicza się do wymiaru urlopowego jeden z nich korzystniejszy dla pracownika. Urlop wypoczynkowy jest udzielany na pisemny wniosek pracownika. Jeśli pracownik nie wykorzysta urlopu, a złożył wypowiedzenie lub pracodawca wypowiedział mu umowę, wówczas pracodawca jednostronnie może pracownika wysłać na urlop wypoczynkowy w okresie wypowiedzenia bez zgody pracownika.